Hej, witam Wam, Wam. <laughs> Dobrze, zaczynam. Hej, witam Was. Mamy dzisiaj nagrodę, czyli piękną torebeczkę z owieczką, którą bardzo chciałam zgarnąć. E, nic nie zmieniam w niej. Super jest. Za chwilę ją założę, ale to za chwilkę. O, kurczę, włosy fajne będą. Loguj się przez dwadzieścia pięć dni. No nie, to już nie damy rady chyba. E, bo my jesteśmy do tyłu, no, czyli włosów nie uda nam się zgarnąć. Za trzydzieści taka można je kupić. Zobaczymy, jak będzie, będą fajne do zrobienia, to je kupimy. E, odbieramy sobie wszystko, co tutaj... O, fajnie, dużo rzeczy też nadawaliście. Dzisiaj jaram się niesamowicie, a mianowicie dlatego... Dlaczego? Dlatego, że w Foreście mamy pet shop. Dzisiaj wskakują nowe zwierzaki. Mimo tego, że bardzo Cię lubię, zwierzaczku mój, to chciałabym dzisiaj kupić nowego zwierzaka. Yy, I yy, mam nadzieję, że fajne wskoczą jakieś. Jeszcze nie wiem, jakie są. Dopiero nagrywam, dopiero usiadłam dzisiaj. Tak więc zrobimy... Yy, obejrzeć chętnie. No i super, wyślemy serduszko. Yy, I tak, yy, zbieramy na początku skrzynki. Yy, zbieramy te codzienne, codzienne skrzynki. Dzisiaj mamy też dziewiętnastkę do zebrania z kalendarza adwentowego. A więc bierzemy... Nie, nie uciekaj, piesku! Pogłaszczę cię przy okazji. <laughs> No, okej. Okay. Zbierzemy też z kalendarza adwentowego e, dziewiętnastkę. Tylko nie wiem, gdzie jest. Mus-, musimy sobie zobaczyć. Nie chce mi tu podejść do pajączka. Może to i lepiej, bo nie przepadam za pająkami. Czy my coś mamy jeszcze tutaj? Mamy zwierzaki do pogłaskania. Możemy sobie pogłaskać. W ogóle mega fajnie mi się dzisiaj zrobiło, bo dostałam komentarz na YouTubie, że zapytałam ogólnie, czy wolicie takie szybkie odcinki, krótkie, czy na przykład takie, gdzie są jakieś tam moje pogadanki, że ja sobie tam rozwijam jakiś temat, czy o czymś gadam. No i dostałam komentarz, że na przykład jedna dziewczyna napisała, dziewczyna chyba, mam nadzieję, bo nie spojrzałam na nick, że woli pogadanki. Mega mi się miło zrobiło, bo myślałam, że raczej wolicie takie odcinki, że szybko, szybko, szybko robimy, lecimy dalej, nie? A jeżeli e, tak jakby na razie jeden głos o tym, że ktoś woli pogadanki, ale nawet jeżeli ta jedna osoba woli pogadanki i, e, i wysłuchuje tych moich e, wypocin, że tak powiem, na jakieś tematy, to fajnie, miło mi bardzo i pozdrawiam. E, nie pamiętam niku, nie mam teraz jak sprawdzić, e, ale z ostatniego odcinka z Movie Star Planet był to komentarz. Patrzę, czy gdzieś jest tutaj dziewiętnastka, ale nie widzę. Nie widziałam też w Central e, Parku.
Idziemy jeszcze do City Club. Specjalnie omijam Forest, dlatego że w Forest, yy, w lesie jest pet shop, który dzisiaj po prostu zahaczę. Mam nadzieję, że będzie mnie stać. Mam tylko dziewiętnaście tysięcy coinsów i sto szesnaście diamentów. Diamentów mam dużo, więc może przynajmniej, przynajmniej tego peta za diamenty będzie się dało, e, będzie się dało kupić. Ale nie ukrywam, że ostatnio fajniejszy był za coinsy. E, no ale zobaczymy. Więc chwilo trwaj, chwilo prawdy. Już idziemy zobaczyć, jakie dzisiaj są zwierzaki. O Jezu, piesio jest! Ja bym tak chciała piesia. No nie, piesio za dwadzieścia pięć tysięcy. Ale myszka też jest fajna. Myszka też jest fajna. Tylko nie wiem, czy na myszkę chcę wydawać osiemdziesiąt pięć tysięcy, żeby myszkę mieć. No chciałabym piesia. No nie ukrywam, że chciałabym piesia. Chyba jednak sobie daruję myszkę. Chyba jednak sobie daruję myszkę. O, to jest dwudziestka, a dziewiętnastkę chcemy. Chyba sobie daruję myszkę, bo jakoś nie widzę jej przy sobie e, tak na co dzień i tak, e, e, tak, że tak powiem, poza świętami, tak? No bo piesia jeszcze bym poza świętami koło siebie prowadzała. Chociaż on też w sumie ubrany jest tak na świątecznie, więc nie wiem, czy poza świętami też byłby sens. Więc chyba te zwierzaki sobie daruję. A szkoda, myślałam, że uda mi się wyrwać jakiegoś fajnego zwierzaka, żeby chodził za mną. No ale trudno się mówi, żyje się dalej. Nie widzę nadal dziewiętnastki. Mam nadzieję, że nie jest znowu schowana, bo w ostatnim odcinku zbierałam osiemnastkę w wczorajszym odcinku. Była tak schowana, dla tych, którzy nie wiedzą, gdzie była osiemnastka, to ja pokazuję teraz. Jeżeli ktoś nie widział mojego poprzedniego odcinka i zastanawia się, na przykład szuka sam i zastanawia się, gdzie jest osiemnastka, to osiemnastka, kochani, była tutaj, na samym szczycie. Ja po prostu jak to zobaczyłam, to, to byłam zdziwiona. To byłam zdziwiona. Czekaj, a ty jak tam wejdziesz? Tak w ogóle, halo, proszę pani. To jest jakaś winda, czy co? Nie, tutaj głaszczę. Tutaj głaszczę, zwierzak jest na górze. Okej, i teraz szukamy dziewiętnastki. I ja tej dziewiętnastki nie widzę. I nie mów mi, że tutaj coś... Nie, tu już nie ma. Dobra, gdzie jest dziewiętnastka w ogóle? Weźmiemy ostatni prezencik, zgarniemy i przy okazji... No nie, no, no nie, nie widzę dziewiętnastki. Nie widzę w ogóle dziewiętnastki, nie zbierałam dziewiętnastki jeszcze dzisiaj. Ale wczoraj zapytałam na czacie i mi ktoś odpowiedział, to zapytam też dzisiaj. Hej. Hmm.
Dobra. Zobaczymy, czy ktoś mi podpowie, gdzie jest dziewiętnastka. Yy, bo ja jej nie widzę nigdzie. Dwudziestka czwórka. Nie widzę. Pytanie, czy ktoś w ogóle widział moją wiadomość, bo stałam dość daleko. Może mogą nie patrzeć na czat. Hmm. Czy ja gdzieś znajdę tą dziewiętnastkę? Gdzie ona może być? Czekajcie, bo zwierzaki pogłaskałam, to mam zaliczone. V I P, prezenty zaliczone i prezenty zwykłe zaliczone, ale chciałabym jeszcze dziewiętnastkę znaleźć. Hmm, chciałabym jeszcze znaleźć dziewiętnastkę. Tylko gdzie... O, przepraszam Was, muszę odebrać. Powiem Wam tak, telefon był bardzo długi, <laughs> więc totalnie nie wiem, na czym skończyłam. Totalnie nie wiem, czy ktoś z czegoś nie pisał na czacie, czy co tam było robione. Nie mam pojęcia, na czym skończyłam w ogóle. Eee, ja sz-, tak, ja szukam nadal dziewiętnastki, okej. Tu jest dużo ludzi, tutaj napiszemy na czacie, czy ktoś wie, gdzie jest dziewiętnastka. Hej. Okej. Eee, dobra. Czy ktoś mi odpisze, gdzie jest dziewiętnastka? Eee, poczekamy chwilkę dosłownie. Pogłaszczemy sobie piesia, nie pogłaszczemy. O, też się zastanawiam. Okej. Gdzie może być? Też się zastanawiam, gdzie może być. No ja też właśnie się zastanawiam. Damy grafka od razu, bo dziewczyna chyba robi level, więc, więc niech sobie ma. O, super. Dziękuję. No, jak ładnie dziękujesz, to i gritka damy, co? Dobra, proszę bardzo, i gritka. Nikt nie napisze, gdzie jest ten, gdzie jest dziewiętnastka. Okej, dobra, może tutaj spróbujemy. Ale tutaj też nie widziałam nigdzie dziewiętnastki. Chyba że tutaj też jest w ogóle może jakoś gdzieś coś daleko. I my tego nie widzimy. W sumie tak, bo tam było bardzo wysoko. Bardzo wysoko było. Może tutaj też gdzieś jest coś wysoko. Coś gdzieś. Dobra. Tutaj nie. W lesie chyba sprawdziliśmy wszystko. Nie ma nigdzie daleko, daleko, niczego, daleko, daleko. O kurczę, czat mi już zniknął. Nie wiem, czy ktoś mi odpisał, <laughs> czy nie. E, tu coś wysoko. Wysoko też nie. Gdzie jeszcze wysoko? Tu na drzewie nie ma nigdzie? Nie. Czy może... Nie no, w klubie V I P nie może być dziewiętnastka, bo nie mają wszyscy V I P-a. Ale okej, tutaj napiszemy hej, czy... Mm, gdzie... Gdzie jest dziewiętnaście?
Zobaczymy, czy ktoś tutaj mi napisze. No bo ja nie wiem, totalnie znowu. Osiemnastkę schowali na dachu. Gdzie oni schowali dziewiętnastkę? Totalnie nie ogarniam. No niech ktoś odpisze, proszę. Mam nadzieję, że ktoś znalazł tą dziewiętnastkę. Że gdzieś ona jest. No nie no. Serio? Ludzie, proszę was. Ja nie zasnę, jak dziewiętnastki nie znajdę. Okej, okej, okej. Jeszcze raz Central Plaza sobie przejrzymy. No musi gdzieś być tutaj. Czekajcie, albo tu gdzieś? Na jakiejś palmie? Tu na wieżowcu? Nie, tu się kończy wieżowiec. Tutaj na dachu gdzieś? Nie. Tutaj też nie. Tutaj też nie. Tu już była osiemnastka. Jezu! W sklepie tym. W sklepie y, diamentowym. Wczoraj przecież byliśmy w tym sklepie. W sensie byłam ja. I patrzyłam, że tam jest chyba dziewiętnastka właśnie. E, tak dobrze mówię? dwadzieścia trzy, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście. Tak! Ja cię kręcę. Przypomniałam sobie dopiero, jak ten sklep zobaczyłam. Nie no, muszę sobie zacząć zap- <laughs> zapisywać chyba. Okej. Skarpeciochy. Dobra, bierzemy. Nawet może je założymy zaraz. Tak samo jak założymy tą e, torebeczkę. Jest tutaj też dwudziestka. Okej, dwudziestkę też muszę pamiętać, że jest tutaj. Boże, co ja się naszukałam. Znowu. Patrzcie, dopiero jesteśmy na etapie zbierania za codzienne e, rzeczy. Okej, co nam gra dzisiaj podpowiedziała? Zmień animację nastroju, stwórz artbooka o swojej ulubionej muzyce, polub czyjś look. To już mieliśmy. Zagraj rundę w Star Quiz, Boże, nie. Nie lubię w to grać, jak z wami <laughs> nagrywam, jak nagrywam, bo jestem mega słaba w tą grę. No ale dobra. Eee, przechodzimy od razu w Star Quiz, gramy rundę. Trudno, co będzie, to będzie. Mam nadzieję, że nie będziecie się mocno śmiać z, mojej brak-, z mojego braku wiedzy. Co tutaj mamy? Już patrzymy. Przygotuj się. No ja jestem przygotowana. Całe życie przygotowana. Całe życie. Eee, jest także głosem której postaci? O Jezu. Eee, nie wiem. Strzelam totalnie. O! O, nawet strzeliłam. Super. Kolejne. Jeśli chcesz żyć, nie ruszaj z równowagi, tylko nie musisz. Jeść więcej mięsa. Kupować to nie zamiast drogiego. Chyba to? Chyba to będzie najbardziej logiczne?
Też nie wiem, czy logika tutaj wygra, ale zobaczymy. Okej. Okej, dobra. Sztokholm jest stolicą Szwecji. Tak? Dobrze mówię? No okej. <laughs> Okay. Powiem wam, że najprostsze pytania ja wysiadam, bo ja się strasznie stresuję. Okej, mamy zaliczone. Rozegraj rundę w Star Quiz. To mamy zaliczone. Lecimy teraz tak. Co było? Zmień animację nastroju. Animacja nastroju. Wchodzimy. E, może będziemy sobie latały. Lata, latali, latały. Nie wiem, kto tam ze mną jest. Ale fajnie, jakbyśmy w ogóle kupili sobie coś nowego. Mamy coś ze śniegiem? O, na śnieżynce lecę, ale nie chcę latać na śnieżynce. To co to jest? O, tańczę sobie. Chcę to. Okej. Zmieniłam animację nastroju. No co jest? Tak, wchodzę. Animacja nastroju. Czemu mi nie zalicza? Czy tutaj muszę zmienić? A to jest emotka. Ej, czemu nie zalicza mi animacji nastroju? O co chodzi? Zapraszam moją się do wygrania rzeczy z Paka. Nie chcę. Jeśli nie chcesz brać udziału w konkursie, to może być... Skąd wiedziałaś, że nie chcę brać udziału w konkursie? Dlaczego? W sensie jestem podsłuchiwana, ja dopiero nagrywam, jeszcze tego nie wrzuciłam. Eee... No mój świąteczny konkurs. Dobra, ale ten konkurs masz yy... w artbooku? To ci polubię, nie? Artbook? Świąteczny konkurs. Proszę bardzo, polubimy. Like. Nie ma za co. Ok, tutaj jeszcze damy like. I lecimy. Czekajcie, bo się muszę skupić. Zmień animację nastroju. Wchodzę sobie w siebie, w ludzia. A tutaj muszę zmienić. Jezus Maria. To jest, to jest za ciężkie. To jest za ciężkie na moje nerwy. Żebym ja to wszystko pamiętała. Polub czyjś look. O, to lubię. Bo wchodzimy sobie, bierzemy look, bierzemy najnowsze i co nas przyciągnie? Co nam przyciągnie oko? Co nam przyciągnie oko? Jakiś, jakiś look. Jakiś, jakiś look. O, to jest ładne bardzo. Takie trochę w stylu manga, ani, znaczy taka anime. Fajne, podoba mi się. Lubimy. I co? I co? Mamy zrobione wszystkie zadania codzienne. Yy, tak, odbierz. Nawet zrobiliśmy wydaj ten, ten. Mhm. Ale chciałabym się przebrać, bo chcę założyć torebkę. Piękna jest. Ale myślałam o tych skarpeteczkach, ale żeby te skarpetki ładnie wyglądały, musielibyśmy zmienić buty.
No nie, średnio pasują, muszę przyznać. Ale w sumie te też średnio pasują. O, te całkiem okej. Też ten czarny to tak do niczego. Nie, te też nie. To tym bardziej nie. Chociaż te, no te wyglądają śmiesznie. To w sumie to wygląda trochę tak, jakby to były takie buty razem. E, ale nie, damy chyba te. Te chyba wyglądają najbardziej sensownie. Okej. Zapisujemy. Zrobimy sobie od razu chyba look. Mm, zrobimy sobie taki świąteczny look od razu w nowej, w nowej postaci. E, damy sobie jakąś fajną... O, takie tło. Damy sobie tak, że sypie na nas śnieżek. Może coś innego. O, takie. No świetnie, ale przed kontynuowaniu kup lub odłóż. Zobacz teraz. A, tła nie kupiłam. Dobra, niech będzie. Kupiłam. Yy, świątecznie. Super. Zobacz teraz. Mamy to. Świąteczny look. Moje. A ja miałam już tu w tym ubraniu. Wczoraj, musiałam wczoraj robić, zapomniałam. Zrobiłam wczoraj look. Dobra. Przypominam, że miałam Monikę Kociołek. Czekam nadal na propozycję. Jak ktoś zaproponuje, kogo mam zrobić następnego? W sensie, jaką influencerkę? Zrobiłam Monikę Kociołek, chętnie zrobię, e, zrobię przebieranko w kogoś innego. Zrobię o tym odcinek. Ale to już mówię, jak ktoś zaproponuje. Na razie nie mam żadnych propozycji. Sama też w sumie nie mam żadnych takich e, propozycji sama dla siebie, więc zapraszam do komentowania. I już się z wami w sumie żegnam. Pa!